Okej, słuchajcie, przerwał się tamten filmik. Witajcie tak poza tym na czas na gry i zabawy.
Uff.
Okej. Tamten filmik mi się wyłączył, ale jak nie oglądaliście tamtego filmiku, to zapraszam. No i w nim, w nim powiedziałam wam, że wylosowałem Sandy. No, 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 no. I, i...
Nie ma się.
O, pier, ej, pierwszy mój super move to był.
No. Słuchaj, kończ, bo ja, bo mi już nie chce się, żeby mi wywalało Wi-Fi.
No. Okej, papa. No, nie, jeszcze jedna runda. Spoko, bo na tym filmiku jest tylko jedna rundka.
No dobra, to jeszcze jedna, chociaż jak stracę pucharki, to, to nie będzie moja wina.
No. Tym razem musimy wygrać. Słuchajcie, musimy.
No jak mi nie będzie wywalać Wi-Fi, to, to myślę, że wygram.
Mam, mamy pierwszego Power Cube'a. Ja na, ona na dwóch Power Cube'ach bije tysiąc siedemset. Chyba. Nie pamiętam.
To sporo.
tysiąc osiemdziesiąt. Bije to sporo nawet. Eee! Mam za mało H P, by zginąć!
Ja też mam mało H P.
No właściwie to jesteś postacią, która ma najwięcej H P na tej gry.
Nie, El Primo ma więcej.
Ale ma tak sporo. Eee, No słuchajcie, słabo mi idzie gra Sandy. No serio słabo.
Wywala mi Wi-Fi. Już nie.
Ale dobrze nam idzie. Jesteśmy już...
Ja gonię Dynamike'a i Barleya na sześciu. I umarłem. Teraz musimy mieć chociaż drugie miejsce.
No.
Dobra, to ja już mam taktykę, jeśli przeżyję oczywiście.
Ja, no przeżyję.
Ja się chowam w krzaku.
Tak przeżyłem. Przeżyłem, ale nie wiem, czy ty przeżyjesz.
Ja, ja, ja idę się chować w krzaku.
No raczej się nie schowiesz.
Nie!
Świetnie.
Dobra, to jest ostatnia rundka.
Trzecie miejsce, cztery plus. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału i kanału Tomka.
Tak, bo ja mam dziewięć subów!
Okej, nie zapomnijcie o tym, zostawcie pod tym filmem łapki w górę i pod Tomkiem kanale zostawcie dzwoneczek z subskrypcją, żeby was nie ominęło więcej filmików Brawl Stars. Pa, pa! Ła.